Siemka wszystkim. Wróciliśmy z kolegą do miejsca, w którym już kiedyś byliśmy, czyli szukamy wielkich kanałów, wielkich tuneli w starej karbidowni. Ja wam się postaram tu pokazać, bo zdaje się, my znaleźli to miejsce. Uuu, pięknie. Tam jest kilkanaście metrów w dół. Patrzcie. Na pewno jest zejście to, ale, ale drabinki nie są w dobrym stanie, szczególnie pierwszych cztery pięć szczebelków metalowych. Ale tam nie widzę, czy tam jest to drożne. Możliwe jest drożne, że nie widać. Ale na pewno tutaj jest wejście. Czekajcie się. Tu są drabinki. Uuu. I tam jest zejście. No tu jest jakieś, nie wiem, szczelą siedem osiem metrów. No. Ja ci to pokażę potem, bo nagram, także nie ma problemu, ale jest to na pewno tutaj. No na mój gust to ja bym tu proponował mieć zabezpieczenie w postaci lin, bo zdrowie jest jedno i bezpieczeństwo jest najważniejsze. Tu widzicie, jest jakieś wejście do góry, jesteśmy trochę pod ziemią, parę metrów, ale na pewno wejście jest tutaj, także wejście mamy namierzone. A trzeba zebrać ekipa, odpowiedni sprzęt, może jakiś czujniczek wielogazowy można by wchodzić. No ale jest to na pewno tutaj. Także cel namierzony. Ciekawe, czy tam jest przejście. Jeszcze się przygotuję tutaj. Pokazać. O, poleciało w dół. E, możliwe, że jest, nie widzę, ale tak to wygląda. Tu szczebelki są, no, no kilkanaście metrów bym powiedział. Tu w tym, a w tym tutaj jest, to jest ten sam poziom? Musi być ten sam poziom. No, naście nie, no trudno powiedzieć, nie, nie będę strzelał, no. Jest kilka ładnych metrów w dół. Dobra, miejsce namierzone, jak coś to będziemy wchodzić. To na razie wszystko z tego miejsca. Trzymajcie się. Siemka.